Attention.
Gdy wiosłuję, to czuję radość. Mam na imię Piotrek, mam 13 lat i moja pasja to wiosłowanie. Na lekcji wychowania fizycznego pani Magda pokazała mi ergometr. Trenuję wioślarstwo na WF-ie w szkole i chodzę też na treningi. Średnio trenuję 5 godzin w tygodniu.
Magdalena Włodek-Skowron, trener wioślarstwa, nauczyciel w Centrum dla Dzieci Niewidomych i Słabowidzących w Krakowie. Poznaliście Piotrusia, zawodnika uczniowskiego klubu sportowego Salwator NPS, trenującego wioślarstwo. Piotrek trenuje już 4 lata. Jest to nasz najmłodszy zawodnik, przed którym jeszcze bardzo, bardzo dużo pracy. On kocha wioślarstwo, uwielbia jeździć na wyjazdy, obozy, zawody, więc trzymajcie mocno kciuki za Piotrka.
Moim największym osiągnięciem jest zdobycie złotego medalu. Medal ten zdobyłem na ogólnopolskich zawodach wioślarskich. Dzięki temu, że trenuję, to jestem silniejszy, odporniejszy bardziej. Mam zajęcie, które wykonuję. Podoba mi się to i mogę tak spędzić czas. Jeżdżę też na zawody po całej Polsce i poznaję nowych kolegów, ludzi. Warto się tak rozwijać poprzez wiosłowanie i to jest fajne zajęcie. Myślę, że to bardzo, tak, po pierwsze umila czas, a po drugie to jest po prostu sympatyczne, poznaje się kolegów, koleżanki, można potrenować, czegoś się nauczyć.